Witam tu Aristejo na Arlanie. Powalczmy. <laughs> Proszę nie przeszkadzać w lądowaniu. O, węże uciekły. I w czym tutaj problem? To jest problem. Ale fajnie stało na wszystkich trzech polach i niedźwiadki. To może załatwić problem zdobycia kłaczków. Skrzyneczka. Ślicznie. Więcej nie ma. To myślę, że jarlowie się nią zajmą, więc... No dobrze, niech będzie tradycyjnie. Tak. Bijemy. Jest szansa, że trolle padną i to raczej na 100%, więc będzie fajnie. Teraz tak. Na dziecię trochę za wcześnie, a chcemy się tu dostać, więc wydaje mi się, że dobrym pomysłem będą lodowe ostrza. Tak, inteligentnie to może jednak tak. Albo tak. Ale nie, niech będzie tak. Tutaj podejdziecie i będziemy mogli w razie czego w kolejnej turze rzucać. To ma sens, ale jeszcze coś takiego na wszelki wypadek i niech będzie. Tutaj kroczek, żebyśmy się mogli razem spotkać wszyscy tutaj. Razem i... O! Chociaż wiem, mógłbym użyć dotyku, ale ja muszę tutaj za wszelką cenę z nimi zrobić porządek. A niech będzie. Tak. Niestety przeżyją. Ale jeszcze jest szansa na ponowienie. No i zobaczmy, co w skrzyneczce. Może coś cennego. Ale niestety kasa. Krok do przodu. Tu się zastanawiam, czy by... Chociaż z drugiej strony to jest chyba lepsza opcja.
Pięknie. Tu jest dobrze. Tylko strzelajmy. Całkiem, całkiem. Jeden to już nie jest problem. Tu bijemy. Musimy zmniejszyć siłę węży, bo jest ich po prostu troszkę za dużo, no. I spowolnimy. Aha, to już jest nowa tura. Teraz się muszę dobrze zastanowić, czy oszczędzamy manę. To może inaczej, chociaż 40 to trochę dużo, ale niech będzie. Może tak. Okej. A za to szał pozbieram, a manę uzupełniam z buteleczki. Taki pomysł. Może się całkiem dobrze udać. Tak, tak. Bijemy. Za to szał oszczędzam. Na kolejną bitwę. Tu jest całkiem nieźle, ale już będziemy bili. O, w to miejsce. Ponawiamy. Tutaj. Tylko tu miejsce zajmiecie i nic więcej. Tu liczę, że miśki wpadną w pułapkę. A nie, kolce niszczą. Tu nic. I trucizna. Ale trucizna od 4. W sumie wtedy chyba było 5. Myślę, że zabiję. Macie. Tak. Jednego, a jednak. Rozproszenie. Myk. Ktoś tu powinien wskrzesić. A może nawet od razu. I kończymy. Mamy sporo środków na kolejną bitwę, więc nie jest źle. Chociaż mógłbym sobie szał jeszcze podnieść. Niech będzie. Tutaj. Tylko się ustawicie ładnie. Czekamy.
Tu nic. Może jeszcze troszeczkę pozbieramy szału, co? Tu nic. Tutaj też nie chcemy nic robić. Powiedzmy, że tak. Nie no, ale na trzecią już nie będę czekał. Mamy sporo szału. Przeciwnik znajduje się bardzo blisko, więc lepiej będzie to zakończyć w ten sposób. <laughs> Tylko nie mówcie, że ktoś przeżyje. A, dobrze. Teraz tak, manę uzupełnię z buteleczki, bo akurat mam tego mnóstwo. Okej. Ale to jednak trzeba będzie się... Tu potem wrócę. Ale to jest neutralny oddział. A tu? O, wroga. I są bardzo silni. Tak, czy tak? Nie, to raczej tu uderzymy po tych trzech polach. Czyli tak. Na początek. W ten sposób. To jest tak, żeby szału się nie marnowało. Ale nie, nie powinno się zmarnować. Nawet jak uderzymy z pełną siłą. Okej. Teraz problem, bo mógłbym szał Gudridy przywołać. A mógłbym też to. Ale nie, na początek. Tak spokojnie. Jakby się tu dostać, to by było coś. Niech będzie, że tak. Tu wystrzelamy. Ale w pierwszej kolejności musiałbym chyba gryfom królewskim się dobrać do skóry, a nie tam przywołańcom.
Czyli krok do przodu. To. Bijemy. Oj, to trochę potrwa. One są strasznie odporne. Ale tu to jednak zrobimy to troszkę inaczej. Tak, tak i tak. W sumie mogłem poczekać, nie przywoływać, bo wtedy bym uderzył tak. A czy to jest jakiś problem? Minimalne bym powiedział, a gryfów... Ale nie, no to lepiej tak uderzyć. No za mało gryfów by poległo. Trochę słabo to wygląda. Ale bijemy. Czyli tak, paladyni zaatakują tu, a oni zaatakują tu i tu. To się może udać. Dziecię raczej nie będę prowokował do walki. Chodzi o to, żeby jak najdłużej wytrzymała. Ale to będzie piękna sytuacja. Gdy jarlowie tutaj wpadną, będą mogli o właśnie ten motyw tutaj wam pokazać, czyli runka ataku. Aha, jeszcze przekażmy wpierw wezwanie do broni, na przykład tu. I zamaszyste uderzenie. Ślicznie. Okej. No właśnie, tutaj nie będę nic robił. Niech zostanie tak jak jest. Tutaj się skupcie w kulkę. O, o, o. Najważniejsze, żeby się nie rozchodziły wrogie jednostki. I... Aha, no to mam teraz takiego chyba wroga, nieprawdaż? Wow. Nie, no nie. Nie musicie się bić. Pułapka. Świetnie. A w następnej turze powinienem ich odzyskać. Dobrze, teraz bardzo ważne jest potraktowanie dotykiem Lokiego, tylko jeszcze nie wiem kogo. To by było nawet całkiem fajne. Tu nie mogę. Niech będzie. 19. No tutaj to jeden to nie jest problem. O proszę. Nawet inkwizytorzy się sami obronili.
Nowa tura. Pomyślmy. Na pewno tutaj warto stanąć. Teraz chciałbym objąć, tak, no wiem, że dzieciom... Właśnie, a mogę... Ale nie, nie jest ono w stanie uciec z pola rażenia. Poza tym nie wiem, czy warto ratować, chociaż... Nie, to nie jest aż tak cenne. Dobrze. Tak. Plan jest taki, aby jeszcze gryfy objąć. I tutaj... Aha, zaraz, zaraz, zapomniałem, że śnieżyca nie powoduje żadnych negatywnych skutków, jeśli chodzi o moje dziecię wojny, więc to jest akurat świetna kooperacja. Okej. Pięknie. I tu będzie można podejść i męczyć. Czyli gryfy muszą utrzymać przy życiu te przywołane oczywiście. Niebiańską straż. Czyli tak. Tak. Ale w ogóle to ja mam sporo szału. Trzeba by się nad tym zastanowić. Niech będą strzały Hildy. To musi zginąć i zaraz będziemy się tutaj wskrzeszać. Ta jednostka, czy formacja cała nie ma prawa tutaj stać. Nie atakujemy, chodzi o to, żeby jak najdłużej dzieciom wojny pożyło. Tutaj. Może tak. I skubiemy. Kroczek. I skubiemy. Uderzajmy. Jeszcze tu jest nadzieja, że paladyni pokażą swoją moc. Można przekazać tutaj. I uderzymy. Runek za bardzo nie chcę wykorzystywać, gdyż może mi się to później przydać przy korzystaniu z czaru dar. Niech będzie. No, twarde. Ciężko to pozabijać.
Już prawie. Teraz ważne jest, żeby moje jednostki zebrały się razem. O, tu jest szansa. Czyli tak. Okej. Świetnie. Tutaj nic. Tutaj kroczek. Chyba jednak skusimy się na groźniejszą formację. Ale nie, one już chyba nie mogą. No właśnie, nie mogą drugi raz. Dobrze. Tutaj. Poczekajmy. Tu za pułapkę. I czekamy. No właśnie. Wskrzeszenie. Teraz proforma. Czyli wszystko ok. A co to jest? Aha, osłabienie. To nie jest problem. Nie, no to już użyjemy prawdziwej magii, żeby przyspieszyć. No i szał się też może trochę przydać. I jeszcze żyją. Ale to już jest koniec. Czy tak, tu nic. Jeszcze tak pro forma sprawdzę, bo nie chcę ryzykować. Jest ok. Bijemy. I ktoś by mógł tutaj strzelić. Świetnie. Połowa. Czy tak, to... Nic tu nie ma. Tu pamiętam, że miałem coś jeszcze. Może zacznijmy tu przeszukiwać. O, tak. A tu nie można. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym powalczymy.